Siema towarzysze, witam was w nowym odcinku na kanale Towarzysze. Tym razem będzie to vlog z miasta Rzym we Włoszech. Aktualnie mamy dwudziestego szóstego grudnia, więc jak to oglądacie, może być już nowy rok, także szczęśliwego nowego roku, żeby był lepszy niż poprzedni. No i co? Zobaczymy, co zobaczymy w tym mieście. Jeszcze nie mam jakiegoś większego planu. Także co, zostawcie lajka, subskrypcję i zapraszam do oglądania. Kolejną atrakcją jest Panteon, czyli taka świątynia starożytna, co ma już jakieś dwa tysiące lat. Bilet do środka kosztuje pięć euro, ale no my tam nie wchodzimy, bo postawili jakieś dwie kasy i jest bardzo długa kolejka, więc szkoda nam czasu. No ale on się charakteryzuje tym, że ma taką, e, taki otwór e, właśnie w dachu, który oświetla ją w środku. Ja się zastanawiałem, jak to jest, jak na przykład są jakieś deszcze, ale oni po prostu zrobili na środku e, w podłodze takie wgłębienie i są tam odpływy i dzięki czemu tą wodę e, odprowadzają. A tutaj możesz pokazać tutaj e, koledzy z Azji. Śmieją się ze mnie, jak nagrywam.
Konnichiwa, konnichiwa. Pozytywnie. O. Coś jeszcze?
Pozdrawiam. Konnichiwa. Zatrzymaliśmy się na takie słynne kanapki w restauracji zwanej ALL Antico Vinaio Italia, coś tam. I to jest sieciówka taka tutaj, znaczy sieciówka to źle powiedziane, bo sieciówką może być McDonald's. To jest taka sieć restauracji takich raczej dobrych z kanapkami. No i najpierw zacznijmy od ceny, bo wyszło piętnaście euro, czyli sześćdziesiąt złotych około, powiedzmy za kanapkę, więc cena dość, dość spora i nieopłacalna, wiadomo. Ale wzięliśmy, bo jest to bardzo znane miejsce. No i co? Mamy tutaj właśnie kanapeczkę ze stracciatellą, z, z bufalą, z rukolą, z pesto oraz z szynką crudo taką. No i zrobiłem sobie krótki, krótki teścik. Jeszcze tam w środku widziałem, że, że właśnie dużo jakichś znanych osób tam było. Między innymi Frank Ribery, czy tam Donnarumma, więc, więc fajnie. No, także przejdźmy do teściku. Na razie w sumie <laughs> ugryzłem tylko bułę, ser i szynkę. Także jeszcze się nie dowiem, jak smakuje. Muszę środek. To blisko musi być? No weź. Ciężko ją przegryźć i przełknąć. Ale jest, jest dobra, rzeczywiście. Czuć takie właśnie świeże włoskie składniki. Także zdecydowanie jest jakość, ale uważam, że cena przesadzona zdecydowanie. I ona jest po prostu spoko. Nie jest to nic jakiegoś takiego, nie wiem, mega. Jest po prostu dobra, nie? Co tam?
Jest taka soczysta, taka wiesz, taka, że się rozpływa, taka muala. Powiesz, powiesz, tu ma, zostawisz naklejkę muala?
Myślę, że jeśli chodzi o takie kanapki, to ciężko tutaj coś lepszego zrobić, więc wśród kanapek można powiedzieć, że to takie muala. Muala.
Padło to słowo.
Padło to słowo.
Będą kolejki.
Tak, ale... No ale uważam, że sześćdziesiąt złotych to przesadzone. Czy jeszcze jeden gryz, bo ja nie wiem, nawet wziąłem pomidora też w środku powinien być, a jeszcze nie miałem. Jest bardzo dobra i myślę, że każdy powinien ją spróbować po prostu. No bo jest to takie, wiesz, taka atrakcja w sumie.
Według Google Mapsa wchodzimy właśnie do najmniejszego kraju na świecie uznanego, czyli Watykanu. Mieszka tutaj siedemset mieszkańców i są to głównie, e, głównie rodziny tych wszystkich kapłanów, co tutaj mieszkają. Znajdujemy się właśnie teraz na tym placu Świętego Piotra, gdzie papież ma, ma te różne swoje, jak to się nazywa, audiencje?
Jezus.
Tak?
No nie wiem.
Znajdujemy się na placu, gdzie papież ma swoje wystąpienia. No i przeczytałem, że na przykład mimo, że jest tu tylko siedemset mieszkańców, jest to bardzo mały kraj, to mają swoją telewizję, mają nawet swoją stację kolejową. No i parę lat temu już byliśmy w Rzymie i wtedy chyba Benedykt szesnasty miał tutaj swoje audiencje. I to wszystko się odbywa z tamtego okna, w tamtym rogu. E, I on wtedy właśnie wychodzi, ten papież, i mówi do, do całego ludu, który tu się znajduje. Jest tu mega dużo Polaków, bo organizujemy tutaj pielgrzymki i w sumie Watykan, jak tam czytałem, to głównie utrzymują się właśnie z takich pielgrzymek i wstępów do muzeum. Starałem się znaleźć jakieś auto na tablicach y, watykańskich tutaj, ale niestety się nie udało. A chciałem pokazać, bo mają dość ciekawy system, taki trochę podobny jak w Dubaju, że ta, tabli- ta rejestracja zaczyna się od liter S C V i dalej są numery od jeden do stu. I numer jeden jest zarejestrowany dla papieża, a numer od dwójki do setki jest właśnie dla reszty jakichś tam mieszkańców.
No.
Nie wiem, co ja mam mówić o tych schodach.
No mów! Według, według niektórych najładniejszy, no i tyle.
Jesteśmy teraz... Dobra, okej. Jesteśmy teraz przy schodach hiszpańskich. Wokół znajdują się różne takie najbogatsze sklepy, to był jakiś Gucci, Moncler i tak dalej. Według niektórych są to najładniejsze schody, nie wiem, w Europie czy na świecie. Jak dla mnie dość ładne. E, ciężko powiedzieć i ciężko jakoś wybrać najładniejsze schody w Europie. Nie wiem, e, ciężko taką kategorię zrobić. No a tutaj pod schodami mamy e, taki, e, taką rzeźbę łódki, którą wywaliło tutaj e, chyba w siedemnastym wieku, jak była powódź w Rzymie. Spoko schody hiszpańskie, bo prowadzą z placu hiszpańskiego do jakiejś świątyni. Tyle wyczytałem. Puh, dawaj. Mamy trzeci dzień wycieczki po Rzymie i, jest, i zaczynamy go od y, zwiedzania Koloseum. E, nie wchodzimy do środka, bo nie mamy czasu. I byliśmy kiedyś w sumie w środku Koloseum, więc raczej nie ma takiej potrzeby wchodzić. No ale jest jeden z cudów świata. Także fajnie, bo w tym roku już zobaczyłem trzy cudy świata. Piramidy, Taj Mahal i e, Koloseum. Jakbym miał je zestawić, to Koloseum zdecydowanie na ostatnim miejscu pod względem tych trzech, które miałem okazję zobaczyć. No ale budzi taki podziw, jak się go zobaczy, więc można powiedzieć, że zasługuje na to takie swoje miejsce, co e, na tej liście. E, no, ma dwa tysiące lat, pięćdziesiąt metrów wysokości, ale jedyne, co mi się nie podoba, to okolica i to, że jest tutaj w sobie rozkopane, bo ja byłem w Rzymie jakoś siedem lat temu i pamiętam, że tam ta ulica, która jest rozkopana, wtedy też była rozkopana i w budowie, także tutaj raczej nic się nie zmienia pod tym względem, no i tak trochę psuje klimat tego miejsca, ale ogólnie bardzo fajne. I już sobie wracamy z Koloseum, tam za mną mijamy Forum Romanum, też jedną z takich atrakcji rzymskich. No ale ogólnie jeszcze chciałem powiedzieć o Koloseum, już sobie przed chwilą poczytałem, że mówi się, że zginęło tam nawet około kilkaset tysięcy ludzi w środku, na skutek jakichś różnych walk czy innych tego typu rzeczy. I ogólnie wydaje mi się, że Koloseum byłoby ładniejsze, ale też przez jakieś pożary czy trzęsienia ziemi zawaliły się tam, e, południowa ściana się zawaliła. I ogólnie jakby sobie tak pomyśleć, to na przykład takie pójście do Koloseum dla tych y, Rzymian wtedy to musiało być jak dla nas jakieś nie wiadomo jakie wydarzenie, typu jakieś, nie wiem, e,
Coś? Champions League.
no właśnie jak jakiś finał Champions League i że jakby tak sobie wyobrazić, że ten szli ci tacy Rzymianie ubrani w te takie swoje te i wiesz, idą tam i po prostu mają taki mindset, że idą właśnie na jakiś finał Champions League, to musiało być takie epickie po prostu, jak nie, nie było co robić w, w mieście i wiesz, i szli tylko na tą atrakcję, nie? To musiało być dobre.
I obstawiali je.
No i właśnie jak teraz jakieś obstawianie meczów u nas na Bookmachersy, to wtedy wiesz, jakieś tam e, monetami obstawiali, no nie wiem, tak chciałem się czasem cofnąć do tego czasu, żeby zobaczyć, jak to było. No te budowle, nie? Te budowle, nie? To jest takie monumentalne i wtedy, jak na przykład ktoś, e, nie wiem, Polska to były wtedy jakieś same lasy i załóżmy, że jakiś dzikus se mieszkał w Polsce tam w lesie i przypadkiem się znalazł tutaj, to myślał, że nie wiem, że naszą planetę opuścił pewnie. Co ty o tym myślisz, Maciek?
Du- że dużo pieniędzy, co nie? Dużo pieniędzy.
No tak, i że to też pokazuje, jak ta...
O, z River Plate.
River Plate?
Drużyna River Plate.
No. To też pokazuje, jak oni byli do przodu, jako cywilizacja wtedy w porównaniu do innych. No i nagrałem przebitkę z tym, jak ich terytorium zmieniało się na przestrzeni czasu. I to, że jak na tamte czasy osiągnęli takie terytorium, to też naprawdę szacun za to, bo nie wiem, transport w tamtych czasach był taki ograniczony i to naprawdę no ciężko, ciężko było to wszystko zdobyć. Jesteśmy teraz pod Fontanną di Trevi, czyli kolejną atrakcją. E, ogólnie chcieliśmy dostać się tam na, na dół, ale jest taka duża kolejka, że trochę ciężko się tam dostać, więc zrezygnujemy z tego. E, no, jest taka tradycja, że rzuca się jedną monetę, e, która ma przynieść szczęście, żeby jakby wrócić do Rzymu z powrotem, lub dwie monety, żeby poznać Rzymiankę, jakąś kobietę albo mężczyznę, e, lub trzy monety, jeśli chce się poślubić tą Rzymiankę. W moim przypadku ja rzucam jedną monetę, e, także mam ze sobą dziesięć centów specjalnie na to ten wyzwanie. No już wszyscy, lecimy. Rzucę? Chyba dorzucę. Trafiłem? Do wody?
Ci, co pamiętają, to na filmie z Bari testowałem pizzę w pizzerii La Antica da Michel. I właśnie jesteśmy teraz w tej samej pizz- pizzerii, bo okazało się, że jest to sieciówka. No i żeby zobaczyć, czy jakby też będzie taka dobra, to przyszliśmy sobie ją stestować, bo tamta z Bari to moim zdaniem była, e, moim zdaniem była chyba naj-, jedna z lepszych pizz, jakie jadłem w życiu. Także sobie stestujemy, czy ta będzie taka sama. Pizza jest bardzo dobra, więc myślę, że jest godna polecenia tak samo jak z Bari. Szczególnie jeśli chodzi o taką jakość do ceny, bo jest, to kosztuje, kosztuje tyle samo co w innych pizzeriach, a jest tak dwa razy większa i dwa razy smaczniejsza. My już jesteśmy na ostatnim punkcie naszej wycieczki, czyli na meczu Serie A, czyli Ligi Włoskiej. Eee, przeciw, e, Lazio Rzym gra z Atalantą. Mam już e, pizzę i piwko. Także zapraszam Was na krótką relację z tego meczu. My już jesteśmy po meczu, e, skończył się remisem. Ogólnie mecz sam w sobie, jeśli chodzi o jakieś takie akcje, to był dosyć e, średni, e, ale kibicowanie było fajne, bo kibice reagowali e, na dosłownie wszystkie sytuacje, jakie były. Nie wiem, cieszyli się, jak był jakiś odbiór czy coś i, i wkurzali się, jak było, była jakaś strata. Ale ogólnie e, polecam każdemu raczej taki meczyk Serie A e, w ramach e, takiego elementu, no wycieczki po prostu, bo jest to fajne urozmaicenie i no polecam każdemu. A meczyk się odbył na Stadio Olimpico, to jest taki w sumie mecz tej reprezentacji Włoch, <laughs> znaczy mecz na stadionie, gdzie gra reprezentacja Włoch, właśnie Lazio i A S Roma, więc też fajny stadion, mieści siedemdziesiąt tysięcy ludzi, więc też potężny był. My już jesteśmy w Polsce, a jeśli chodzi o przelot do Rzymu właśnie w takim terminie koniec grudnia, po świętach lub przed świętami, to ogólnie polecam, bo jest, nie wiem, z piętnaście stopni, więc bardzo fajnie, bo w Polsce jest na przykład okolice zera. No i jeśli chodzi o ozdoby świąteczne, to też było całkiem sporo i miasto było fajnie przyozdobione. No ale przejdźmy już sobie do podsumowania, chciałbym, żeby było trochę krótsze w tym odcinku.
Więc oceniamy pod względem jedzenia, ludzi, atrakcji i miasto ogólnie. Jeśli chodzi o jedzenie, to ogólnie kuchnia włoska to dla mnie dziesiątka, ale w Rzymie moim zdaniem nie zawsze było jakieś takie dobre albo to, czego oczekiwaliśmy, więc dałbym dziewiątkę. No, na przykład te kanapki albo ta pizza w tym Da Michel była bardzo dobra, ale byliśmy też w innych restauracjach, gdzie na przykład coś nam nie pasowało w makaronach czy w jakichś tam pizzach. Jeśli chodzi o ludzi, to też dam dziewiątkę, bo podoba mi się mentalność Włochów i wszyscy byli dla nas mili. Za atrakcję dałbym ósemkę, ponieważ było ich całkiem sporo, robiły wrażenie, ale nie było jakichś takich nowoczesnych budynków, które mogłyby się jakoś odznaczać fajnie. No, no i samo to, że był jeden z cudów świata w tym mieście, to też jakby dużo daje, no daję ósemkę. A samo miasto, yy, myślę, że był tam trochę bałagan, ale nie było tragedii. Yy, można się czuć bezpiecznie zwiedzając tam i ogólnie samo w sobie mi się podobało, te uliczki wszystkie, więc za miasto też daję ósemkę. Podsumowanie ocen wraz z innymi miastami macie gdzieś tutaj na ekranie, bo nie pamiętam już jak to, jak inne wypadły, więc macie zestawienie. No i zostawcie lajka, subskrypcję, jakiś tam komentarz i dzięki za oglądanie. Pozdro.